W Muzeum Regionalnym w Dębicy otwarta została wystawa stała dotycząca losów dębiczan w czasie drugiej wojny światowej i w pierwszych latach po jej zakończeniu. Na ekspozycji można oglądać między innymi zdjęcia, umundurowanie, broń oraz słupy ogłoszeniowe, stolik w siedzibie gestapo i wagon kolejowy symbolizujący wywózki. Wystawa jest zakończeniem projektu Dębica Walcząca tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt jeden Dziedzictwo Irredenty, realizowanego przez Muzeum Regionalne w Dębicy ze środków pochodzących z programu Niepodległa dwa tysiące dwudziesty trzeci.
Otwarcie tej stałej ekspozycji w Muzeum Regionalnym w Dębicy dzisiaj poprzedziła przed południem konferencja pod tym samym tytułem Dębica walcząca tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt jeden Dziedzictwo Irredenty. To dziedzictwo pokazuje nam związek, związek tych, którzy w zasadzie od momentu, od Konfederacji Barskiej, przez utratę zaborów, przez powstania, przez walki legionowe, przez okres drugiej wojny światowej walczyli o wolną ojczyznę. I właśnie ta wystawa koncentruje się na tym okresie drugiej wojny, czyli od pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku aż po w zasadzie pierwszego marca roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego, kiedy zamordowany został Adam Lazarowicz, komendant obwodu dębickiego i sześciu czołowych przywódców czwartego Zarządu WiN-u. I temu także, tej tematyce poświęcona była także konferencja przedpołudniowa. To wszystko odbywa się w ramach projektu realizowanego przez Muzeum Regionalne w ramach środków pozyskanych z programu dotacyjnego Niepodległa. I myślę, że ta wystawa z jednej strony pokazuje losy dębiczan w czasie, w czasie drugiej wojny światowej i w tym pierwszym okresie powojennym, ale także koncentruje się na bohaterstwie mieszkańców ziemi dębickiej, którzy w różnych strukturach walczyli o to, abyśmy dzisiaj mogli cieszyć się z wolnej ojczyzny.
Postanowiliśmy troszeczkę poszerzyć formułę Polski Walczącej. Z jednej strony ją skompresować do naszego miasta, pokazać losy Polski Podziemnej przez pryzmat Dębicy, stąd Dębica Walcząca, ale równocześnie jakby poszerzyliśmy znaczenie i daty tego wydarzenia od trzydziestego dziewiątego do pięćdziesiątego pierwszego roku. Dlaczego tak? Dlatego, że doskonale wiemy, że czterdziesty piąty rok nie oznaczał końca walki, ale rozpoczął o wiele bardziej dramatyczną walkę z komunistycznym reżimem prowadzoną przez żołnierzy naszego podziemia, która dramatycznie się kończyła też dla wielu, tak jak na przykład dla majora Adama Lazarowicza, który w pięćdziesiątym pierwszym roku właśnie został zamordowany. Fotografie rzeczywiście gromadziliśmy już od lat, nie tylko fotografie, ale staramy się także pozyskiwać wszelkie obiekty, zabytki prezentujące losy dębiczan w czasie, w czasie drugiej wojny światowej. No i rzeczywiście tych fotografii troszkę się uzbierało, one dają taki, możliwość takiego zobrazowania tego, jak Dębica wyglądała, jak wyglądali ludzie, jak wyglądała także sytuacja, jaką stworzyli Niemcy.
Jak wyglądały losy dębiczan, jak wyglądała walka dębiczan w latach trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt jeden, no bo wojna Przecież się skończyła oczywiście w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, ale później mieliśmy okres okupacji sowieckiej, tak to trzeba nazwać. Zresztą trudno, żeby było inaczej, kiedy, kiedy, kiedy nasz bohater, pułkownik Adam Lazarowicz, zostaje rozstrzelany pierwszego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku, nawet nie rozstrzelany, tylko zamordowany po prostu w, przez, przez ubeckich katów i sowieckich. Więc no, ten okres jest istotny. Myślę, że ten wojenny oczywiście tak.
W konferencji, która poprzedziła otwarcie wystawy, wykład wygłosił Artur Getler, kustosz Muzeum Regionalnego w Dębicy.
Miałem okazję wygłosić wykład na temat Dębickiego września. Tytuł wykładu to był Dębicki wrzesień tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, a zebrałem w nim takie swoje pewnie wyniki pewnej takiej pracy badawczej, bo kiedy zaczynałem pracę w muzeum, jednym z takich rzeczy, które zastanowiła mnie, to jak to się stało, że Dębica, istotne miasto na takiej strategicznej, wojskowej i przemysłowej ówczesnej mapie Polski, zostało zajęte przez Niemcy już po pierwszym tygodniu wojny. Już ósmego września Niemcy wkroczyli do Dębicy. Podczas swojego wykładu starałem się właśnie odpowiedzieć na to pytanie, zarówno na takim, na takim poziomie strategicznych rozważań na temat polskiej wojny obronnej tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, jak i przebiegu działań wojennych na tych terenach najbliższych Dębicy.
Patronat honorowy nad wystawą objął rzeszowski oddział Instytutu Pamięci Narodowej.
Pamięć o wydarzeniach z okresu drugiej wojny światowej jest dla nas bardzo ważna. Pomimo że odchodzą świadkowie tamtych wydarzeń, pomimo że wiek dwudziesty już za nami, to jednak skutki drugiej wojny światowej wciąż odczuwamy. Dębica, powiat dębicki, ten duży powiat dębicki, on został bardzo napiętnowany wojną, ogromne straty nie tylko wśród żołnierzy, żołnierzy garnizonu Dębica, ale również żołnierzy obwodu Armii Krajowej Dębica. Ogromne straty również wśród ludności cywilnej. Również na tym terenie, pamiętajmy, funkcjonował obóz w Pustkowie, gdzie Polaków, polskich patriotów wyniszczano pracą niewolniczą, gdzie polskich obywateli pochodzenia żydowskiego wymordowano, niszcząc wielowiekową diasporę żydowską na naszym terenie.
Wkład własny w ramach projektu został zabezpieczony ze środków pochodzących z budżetu miasta Dębicy. Ekspozycja prezentowana jest na powierzchni około czterdziestu metrów kwadratowych. Dzięki niej możemy dowiedzieć się, jakie były losy dębiczan w czasie drugiej wojny światowej. Zdjęcia, dokumenty i listy ukazują postawy mieszkańców, ich udział w różnych formach walki z okupantem i zniewolenia. Podczas wernisażu dyrektor Tomasz Czapla podziękował wszystkim pracownikom za przygotowanie pięknej ekspozycji, a także osobom, które udostępniły zdjęcia i inne cenne eksponaty.